Cześć, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. Dzisiaj opowiem Wam o kolejnym storczyku, tym razem Dendrobium Nobile, zwanym również storczykiem bambusowym. Przygotuj sobie coś ciepłego do picia i zapraszam do oglądania. Dendrobium Nobile, czyli Dendrobium Szlachetne, to kolejny przedstawiciel bardzo licznej rodziny storczyków. Dzisiaj przedstawię Wam najważniejsze informacje na jego temat. Powiem, dlaczego jego pielęgnacja nieco różni się od pielęgnacji innych storczyków. Porównam go z Phalaenopsis, o którym opowiedziałam Wam w poprzednim wideo i jak zwykle dorzucę kilka ciekawostek. Zostańcie ze mną do końca tego odcinka. Dendrobium Nobile charakteryzuje się bardzo dużą ilością kwiatów oraz pseudobulwami, przypominającymi wyglądem bambus. Stąd często nazywany jest storczykiem bambusowym. Jest on chętnie kupywany i hodowany jako roślina ozdobna, właśnie ze względu na swój ciekawy pokrój oraz kwiatowy show, którym nas raczy zimą i wiosną, czyli wtedy, kiedy kolorów za oknem jest naprawdę niewiele. Pochodzi on z obszarów górskich Indii, Tajlandii i południowych Chin, gdzie, tak jak Phalaenopsis, rośnie przyczepiony do skał, murków i koron drzew. Jeśli mowa o Chinach, to mam dla Was ciekawostkę. Dendrobium jest używany w tradycyjnej medycynie chińskiej jako jedno z 50 najważniejszych ziół. W tej kategorii znany jest jako Shi Hu. Uważa się, że leczy on wiele poważnych chorób, poprawia trawienie, a także chroni wzrok. I to tyle słowem wstępu. A czym różni się Dendrobium Nobile od Phalaenopsis? Zacznę od tego, że Phalaenopsis jest storczykiem dla początkujących, a Dendrobium wymaga nieco więcej uwagi i zaangażowania. Oznacza to, że jeżeli nie zastosujemy pewnych trików, w przypadku Dendrobium nie osiągniemy efektu wow. A co to za triki? Za chwilę zdradzę Wam ten sekret. A jeśli chcecie poznać więcej trików i ciekawostek na temat roślin, zapraszam do subskrypcji.
Dobrze, to teraz przejdźmy do omówienia najważniejszych różnic między tymi dwoma storczykami. Korzenie i pseudobulwa. Jak widzicie, korzenie dendrobium są znacznie drobniejsze od mięsistych korzeni Phalaenopsisa. Jest tak dlatego, że w przypadku Phalaenopsis to korzenie, a konkretnie welamen, gromadzi wodę i składniki odżywcze. Natomiast u dendrobium rolę spichrzową stanowią pseudobulwy. To właśnie pseudobulwa jest magazynem dla całej rośliny. Nazywamy ją tak dlatego, że z morfologicznego punktu widzenia nie jest to bulwa, ale pełni jej funkcję. I to właśnie ta różnica ma zasadniczy wpływ na sposób pielęgnacji. Ale o pielęgnacji za chwilkę. Liście. Kolejnym elementem różniącym są liście. W przypadku Phalaenopsisa są one duże i mięsiste, a w przypadku dendrobium są dużo drobniejsze i mniejsze. Jest to również powiązane z inną gospodarką zapasami. Pędy kwiatowe. Wiecie już, że Phalaenopsis ma długi pęd, na którym pojawia się wiele pąków kwiatowych. Natomiast dendrobium ma krótkopędy. O tutaj. I z jednego miejsca wyrastają tylko 2-3 kwiatki. Uwaga, a teraz ważna informacja. Dendrobium zawiązuje pędy tylko na dwuletniej pseudobulwie, która kwitnie tylko raz. Jeżeli zastosujemy się do wszystkich wskazówek, potrafi ona być dosłownie obsypana kwiatami. U Phalaenopsis jeden pęd kwiatowy może zakwitnąć kilkukrotnie, wybudzając śpiące oczka, o czym mówiłam w poprzednim odcinku. Jego kwiatków jest natomiast dużo mniej. Oba storczyki potrzebują stanowiska bardzo jasnego, ale bez bezpośrednich promieni słonecznych, zwłaszcza latem. Jednak uważajcie, by w czasie zawiązywania pąków kwiatowych nie odwracać dendrobium, gdyż jego kwiatki zawsze kierują się w stronę światła i jeśli na roślince będą znajdowały się jeszcze nierozwinięte pączki kwiatowe, a będziecie często zmieniać ich stanowisko, to mogą one odpaść. Tu widać wyraźnie, praktycznie wszystkie kwiatki skierowane są w jednym kierunku. A co zrobić z pseudobulwą po przekwitnięciu? Skoro już drugi raz nie zakwitnie, to czy należy ją przyciąć? I tu wkraczamy już w kolejny obszar. Pielęgnacja. No dobrze, to co teraz powinniśmy zrobić z pseudobulwą? Przecież wiem, że drugi raz nie zakwitnie, więc po co ją trzymać? Nie, kochani, nie obcinamy pseudobulwy, bo jak wspomniałam wcześniej, jest ona magazynkiem dla naszej rośliny. W czasie spoczynku roślina czerpie z niej wodę i składniki odżywcze. Można ją przyciąć jedynie w przypadku, kiedy sama uschnie lub łamie się. Pod koniec kwitnienia kwiatki zaczynają opadać i rozpoczyna się faza wegetacji, czyli szybkiego wzrostu. Jak to rozpoznać?
Dendrobium wypuszcza nowe pseudobulwy. Zobacz, tutaj widać wyraźnie dwie malutkie pseudobulwy. W ten sposób roślina komunikuje nam, że właśnie teraz zaczynamy regularne nawożenie. Nawóz stosujemy zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Pamiętajmy, by nie przekraczać dawek wyznaczonych przez producenta, ponieważ storczyki źle znoszą przynawożenie. I teraz przyszedł czas na zdradzenie Wam największego triku w pielęgnacji Dendrobium Nobile. Uwaga! Różnica temperatur między dniem a nocą. Ale o co chodzi? Już Wam tłumaczę. W czasie wegetacji najważniejszą rzeczą, którą musimy zapewnić dendrobium, jest właśnie ta różnica między dniem i nocą. Jak to zrobić? Proponuję w maju po przymrozkach wystawić naszą roślinę na balkon w miejscu osłoniętym od bezpośrednich promieni słonecznych oraz od wiatru, a także deszczu. Pod koniec września roślinę wnosimy ponownie do domu, do miejsca najchłodniejszego, w którym temperatura wynosi około 15-18 stopni. Może to być stanowisko na jasnym strychu bądź klatce schodowej, również przy oknie. Dzięki tym staraniom nasza roślina podziękuje nam pięknymi kwiatami. Dodam, że kwiatki dendrobium mają subtelny zapach, według mnie przypominają woń tulipanów. Jeśli chodzi o kwiaty, najważniejszym płatkiem jest ten dolny, różniący się od wszystkich pozostałych. Jest to warszka. Zazwyczaj ma bardzo intensywny kolor, a jej rolą jest przyciąganie zapylających owadów. Jej kształt stanowi dla nich mini lądowisko. Podlewanie i nawożenie. Dendrobium również komunikuje nam, kiedy chce pić, jednak dużo subtelniej niż Phalaenopsis, dlatego jeżeli jesteście nowymi posiadaczami Dendrobium nobile, to podlewajcie je po prostu raz w tygodniu. Kiedy pseudobulwa zaczyna się marszczyć, oznacza to, że należy ją podlać. Jeśli w okresie wegetacji narazimy naszą roślinę na długi okres suszy, to młode listki, które rosną w tym okresie, zostaną zniekształcone. Jedynie w okresie spoczynku od października do grudnia zmniejszamy częstotliwość podlewania. W tym czasie roślinę podlewamy raz na 2 tygodnie, a nawożenia zaprzestajemy całkowicie. Storczyki podlewamy wodą miękką w temperaturze pokojowej. Zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka, gdzie bardzo dokładnie wytłumaczyłam ten obszar. Mniej więcej na początku grudnia zawiązują się nowe pąki kwiatowe. Zaczynamy powoli zwiększać częstotliwość nawadniania rośliny. Podlewamy ją raz na 10 dni, tak by podłoże nie wyschło na wiór, ale nie było również cały czas wilgotne. Pamiętajmy, że po każdym namaczaniu musimy wylać wodę z podstawka.
Podłoże i przesadzanie. W tym obszarze nie występują różnice i oba storczyki, które są epifitami, wymagają specjalistycznego podłoża przeznaczonego dla orchidei, czyli takiego, który zapewni odpowiedni poziom wilgoci i napowietrzenia korzeni. Choć muszę przyznać, że Dendrobium Nobile lepiej zniesie podłoże zmieszane z torfem, gdyż to nie w korzeniach, a w pseudobulwach gromadzi wodę. Aby zapewnić odpowiedni poziom higieny, Dendrobium Nobile przesadzamy raz na 2-3 lata, czyli dokładnie tak samo jak w przypadku Phalaenopsis. Na zakończenie mam dwie ciekawostki. Dendrobium Nobile nie tylko pełni funkcję dekoracyjną, ale oczyszcza z toksyn powietrze w naszych domach. Najlepiej wchłania aceton, który jest składnikiem farb i detergentów, czy formaldehyd, czyli gaz o charakterystycznym duszącym zapachu, wydobywającym się na przykład z lakierów do paznokci. Dlatego warto mieć go w domu, nie tylko ze względów czysto wizualnych. Kolejną ciekawostką jest to, że ekstrakt dendrobium wchodzi również w skład suplementów dla sportowców, które mają na celu poprawienie wytrzymałości i kondycji. I to wszystko w telegraficznym skrócie. Jeśli interesuje Was tematyka roślin czy małego miejskiego ogrodu lub lubicie ciekawostki ogrodnicze, to zapraszam do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie Pastel Garden. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!